Powiem szczerze, że jestem bardzo mile zaskoczony tym poziomem, bo widać, że chłopaki przygotowali się do, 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 do tego meczu i każdy chciał jak najlepiej wypaść. Widać, że z walki na walkę niektórzy chłopacy naprawdę prezentują spore, spore umiejętności techniczne, nawet duże zaangażowanie, więc cieszy to, że ten polski, że ten boks jest pokazywany jeszcze niezapomniany i te gala amatorskie są robione, bo naprawdę warto je robić, bo widać, że ta konkurencja boksu zawodowego jest coraz większa i chłopaki z amatorki chcą pokazać, że predysponują również do tego, żeby w przyszłości uprawiać boks zawodowy.
Polska ostatnio przeżywa kryzys z tego względu, że nikt nie zakwalifikował się do, na olimpiadę. Natomiast sądzę, że teraz trzeba pracować nad młodzieżą, czyli nad tymi nawet zawodnikami, co wystąpi, wystąpili dzisiaj na gali. I sądzę, że to szkolenie jednak potrwa dwa trzy lata, ale powrócimy do dobrego boksu polskiego, tak jak za dobrych dawnych czasów. Jak na razie przyglądam się i ja sądzę, że dwa, trzy turnieje w październiku będzie mistrzostwa, będą organizowane Mistrzostwa Polski w Radomiu. I już wtedy wykrystalizuje się jakiś zespół, nad którym trzeba pracować w następnych latach, czyli przygotować się już do następnej olimpiady. Jestem zadowolony z publiki, że dopisała, czyli w Radomiu kibice lubią boks i oby takich imprez jak najwięcej.
Świetnie, że udało się zrobić ten mecz przy okazji Euro dwa tysiące dwanaście. Wiadomo, wspólnie z Ukrainą organizujemy Mistrzostwa Europy. No widać, że zawsze mieliśmy ten troszeczkę kompleks tej szkoły rosyjskiej, szkoły ukraińskiej, jeśli chodzi o, o boks. Świetno, lata świetności polskiego boksu przy, przypadają na, na Feliksa Stamma, natomiast później było troszkę gorzej, ale widzimy, że, że polscy trenerzy też podpatrują, oglądają walki najlepszych i starają się szkolić tą młodzież W coraz to nowy, nowatorski sposób, jakieś nowe plany treningowe. Miejmy nadzieję, że to przyniesie efekt. Natomiast tutaj w dzisiejszym meczu na poziomie zawodników z Ukrainy no troszkę biłem mało po dole. Natomiast widać, że bardziej wszechstronni są ci zawodnicy, więc większe, większe jakby urozmaicają swoje techniki, szukają dołu więcej lewą ręką, natomiast chłopakom z Polski nie, nie, nie brakuje ambicji, jeśli chodzi o sprawy techniczne, no to, to każdy wiadomo, bije po swojemu, natomiast trzeba nad tym pracować, bo technika się rozwija do końca swojej kariery. Ja pomimo też tylu walk zawodowych ciągle pracuję nad techniką i ciągle staram się ulepszać ją.